witam serdecznie pokażę wam jak przyciąć w dynię mamy już taki bogaty okaz słuchajcie przy głównym pędzie mamy już tych owoców Tu już jest jeden tu mamy drugi trzeci to już jest boczny także myślę że tu mamy czwarty i od czwartego yy, od czwartego owocu Trzy liście zostawiamy, a więc tak. Raz, dwa, trzy. I tutaj dniemy. Tu już jest zawiązany owoc, ale wtedy nam te cztery osłabi. Także spokojnie tu obcinamy. Pyk. I obcinamy jeszcze te boczne. Pyk. Pyk. I pyk. I tu sobie zostawiamy. Już coś takiego. Cztery owoce mamy tutaj zostawione. Także pozdrawiam gorąco.